Kupiłem w Biedronce kurczaka, a tu gazetka w panierce. Nowy trend mody pod nazwą Siedmiu nasrało jeden nosi. Znajomi rodziców: wow, ale ty jesteś podobna do ojca, ja. Sari ziom, zajęte. I właśnie dlatego nasrałem ci do łóżka, Grażynko. Polacy w oczekiwaniu na kolejne posiedzenie Sejmu. Polski szpital. Przychodzisz z jedną chorobą, wracasz z pięcioma. Nie dam rady dojechać do pracy, drzewo spadło mi na maskę. Włosy, są takie dni, kiedy masz wrażenie, że żyją własnym życiem. Ja teraz strasznie mnie bolą plecy, ciekawe dlaczego, ja kiedy byłem w podstawówce. Ja w domu, gdzie mogę być brzydki w spokoju. Najlepsza osłona przeciwsłoneczna, jaką widziałem. Kiedy przyjeżdżasz rano pod pracę, a budynek nadal stoi, kuwa. Jedzenie daje energię, ja po jedzeniu. Jak rodzą się Polacy. Sushi Janushi. Przygarnąłem kota, żeby łapał myszy, ale on się z nimi zaprzyjaźnia. Jak ludzie powinni kaszleć. Jak ludzie kaszlą. Kiedy po całym dniu pracy bolą cię plecy. Wszystko może być poduszką, jeśli jesteś wystarczająco zmęczony. Mój mąż położył dywan na schodach, wszyscy zginiemy. Przykłej sobie plaster, tam gdzie cię boli. Kiedy budzisz się ze swojej niedzielnej drzemki, czy to już poniedziałek? Zawsze ustawiam dwa budziki, jeden dla osoby, którą chcę być, drugi dla osoby, którą jestem. Kiedy jest weekend, ale jesteś rodzicem i zamiast iść na imprezę, pójdziesz szukać darów jesieni. Wegański rzeźnik. Kiedy od kilku godzin nie wychodziły ci brwi, więc narysowałaś sobie wkuwione. Kiedy o 3:00 w nocy słyszysz hałas, ale sięgasz do złej szuflady. Kółka w wózku sklepowym bywają takie, kiedy próbujesz czytać, ale rodzina nie chce się zamknąć. Kiedy dziś znów musisz iść do pracy, a byłaś w niej zaledwie wczoraj, kiedy to się skończy? Kiedy umiesz rysować, ale nie ogarniasz perspektywy. Chyba kiwi, ale nie wiem.
Po prostu mój kot kopiący w kuwecie. Kiedy zjadłeś tak dużo, że aż pękłeś. Żyjecie sobie w tych wielkich miastach i nawet nie wiecie, jak wygląda gniazdo z krowimi jajami. Dlaczego mój syn śpi na podłodze w ten sposób? A który to twój syn? Lekarz to tylko przeziębienie, Google, przykrywaj. Moja córka mówi, że nie wyjdzie za mąż, kiedy dorośnie, ponieważ mężowie tylko leżą i oglądają telewizję, a ona może to robić sama. Przytulanie to taka witamina, której każdy czasami potrzebuje. Dobra wypłata jest wtedy, kiedy dostałeś następną, a jeszcze nie wydałeś poprzedniej. Ja w CV przyjacielska, otwarta, entuzjastyczna, moja mina non-stop w pracy. Drzemka w ciągu dnia to zawsze hazard, obudzisz się, albo wypoczęta, albo tak. Pracownik nocnej zmiany, kiedy zmieniają czas, godzina 1:59, godzina 2, godzina 1. Kiedy siedzisz w barze i nagle najdą cię wspomnienia. Polskie drogi są tak zajebiste, że aż pękają z dumy. Deszczowe dni trwają, taksówkarze. Nie mam ochoty dziś pracować. Jak zrobić bałwana bez wychodzenia z domu? Tak się czuję, kiedy kamyczek wpadnie mi do buta. Moje dziecko zrobiło gazetę dla naszego kota, gdy ten korzysta z kuwety. Kiedy wszyscy poszli zapalić, a ty jesteś niepalący. Kiedy masz 30 lat i wiesz, że najwyższy czas przejść na dietę keto. Nominowany do nagrody Ojca Roku. Ojciec dał swoim dzieciom zadanie, żeby go narysowały podczas snu, dzięki temu miał spokój i mógł odpocząć. Ja w poniedziałek rano szykująca się do wyjścia po 20 drzemkach. Kiedy jest 31 grudnia i ktoś ci mówi do zobaczenia w przyszłym roku. Nie wiem, co się wydarzyło w życiu tej dziewczynki, ale bardzo ją rozumiem. Uświadomiła sobie trud istnienia. Kiedy liczyłaś na 500+, ale młode, zaraz po porodzie dostaje emeryturę. Ja rano, kiedy zaczyna dzwonić budzik. Przewijanie, pierwsze dziecko, trzecie dziecko. Gdy dopiero co się urodziłeś, a już zostałeś strażakiem. Dzieci nie śpią, one się ładują. To uczucie, kiedy do pracy musisz wstać dopiero za 20 lat. Kiedy masz 3 egzaminy, 2 projekty i 4 zaliczenia przedmiotów w tym tygodniu.
Kiedy przeżywasz kryzys egzystencjalny, ale nie możesz nikomu o tym powiedzieć, bo nie umiesz jeszcze mówić. Lekcja kończy się o 13:30, ostatnia ławka o 13:25. Kiedy rano dzwoni twój budzik i siedzisz tak zastanawiając się, czy twoja edukacja jest tego warta. Kiedy byłeś aktywny, towarzyski i produktywny, ale pod koniec dnia i tak dopada cię kryzys egzystencjalny. Nie będziesz miał kryzysu wieku średniego, jeśli całe twoje życie to kryzys. Córka, tato, patrz, umiem matematykę, XIV-wieczny ojciec. Kiedy na rachunku za gaz zobaczyłeś całą swoją wypłatę. Gdy babcia dosypie protein do ciasta. Nie oddam ryby. Kiedyś nie siadaj tak blisko telewizora, bo zepsujesz wzrok. 2023 roku. Ja przychodzę do dziekanatu. Baby w dziekanacie. Kiedy zeszłoroczne ubrania oversize są teraz w twoim rozmiarze. Mężczyźni tak żyją i nie widzą w tym problemu. Ja na swoje własne wesele. Ja na sprawdzian z podstaw przedsiębiorczości. Kac w pracy, rozstaw drabinę i zdrzemnij się pod nią, jak ktoś cię przyłapie, powiedz, że spadłeś i straciłeś przytomność. Kupiłem ci pierścionek, naprawdę jesteś kochany, a z czego? Ze złota czy ze srebra, z cukierków?